Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i wracamy troszeczkę do miksów. Ostatnio była paczka, była premiera, właściwie wznowienie. Także teraz wracamy do miksów. Dzisiaj zrobiliśmy miks nie tylko wśród zdrapek, ale jeszcze do tego mamy dwa losiki.
Nie wiemy, co tam się kryje, tak zostały złożone i nie zaglądaliśmy. Nie lubimy zaglądać, bo to wtedy nie daje żadnej frajdy.
Tak, także to tyle, że, że tu jest gorąca kasa po prostu.
Tak.
Natomiast ze zdrapek mamy dzisiaj rubiny, szafiry i bajeczną kasę z tych podyszkę, bo dosyć chwilę nie było ich już teraz u nas.
Mhm.
Ekstra pensyjkę, no i tą nieszczęsną Happy siedem siedem, którą próbujemy do nas przekonać.
<laughs> Tak. No zobaczymy, co tu się zadzieje. Aha, może te losiki sobie wylosujemy, które weź ty pierwszy, bo...
No to bierz.
Nie, ty masz wybrać.
Ja mam wybrać?
Jakie ty chcesz?
Obojętnie mi to pierwsze z brzegu.
Tą, tak? Dobra, to, to będzie moje.
Tak, może być.
Okej.
Dobra. Także zaczniemy sobie od losików.
Mhm. A to ta papryczka.
Złożymy od papryczkę, dokładnie.
Ja czasami zapominam już jaka.
I będziemy sobie zaraz tutaj szukać i namierzać.
Ups!
O, coś mi uciekło, no ale dobra.
<laughs> Drapak, no tego ty nie chciałeś tym drapać.
Szukać będziemy tych dziesięciu liczb. I pierwszy rządek. Ma ósemka. Ósemkę mam, dobra. Ósemkę sobie zakreślam. piętnaście, nie ma. czternaście, nie ma. dwadzieścia osiem, brak. I dwadzieścia jeden nie widzę. No dobra.
Nie, to jest ich rzędu?
trzy albo cztery.
Cztery chyba, nie?
Dobra, szukamy drugi rządek. trzydzieści siedem nie widzę. Siódemki nie widzę. siedemnaście nie ma. trzydzieści dziewięć brak i dwadzieścia cztery również nie ma. Bierze, jedziemy kolejny rządek. trzydzieści dwa. Czy trzydzieści dwa jest? Nie.
A ile musi być?
trzydzieści osiem, trzy przynajmniej.
Aha, w rządku.
Tak, trzydzieści osiem. Nie, niekoniecznie w rządku.
Aha.
Tylko po prostu trzydzieści osiem. Dziewiątka, nie widzę. Trójki nie ma i trzydzieści jeden nie ma. No to teraz mamy ostatni rządek i szukamy. Dziesiątka, brak. trzydzieści pięć, o, jest, dobra.
No.
Zakreślamy. trzydzieści, nie ma. osiemnaście, o, jest.
Jest!
No to fajno.
I?
czterdzieści nie ma. No to co?
No to masz wygrane.
To mamy piąteczkę.
Aha, no dobra. Aha, bo trzy. Matka zawsze zapominała o tych klasach, jak to, jak to było, bo to się rzadko, nie?
Mhm.
Teraz ja zobaczę, gdzie tutaj jest początek. To jest początek tej.
No to tak samo możesz tak odwijać.
To ja muszę tak.
No i tak odwijać po trochu.
I tu. Czekaj, jeszcze sobie nawet nie wyciągnęłam.
Mozaiki.
Ups.
Dobra, patrzymy, czy tutaj po kolei z maszyny poszło, tak?
Tak.
Tylko ta kartka mi się wygina, <laughs> poczekaj. Jeśli może tak podsunę.
No musisz sobie to tak dobrze ustawić, żeby to, żeby to pasowało.
Purga się jeździ jak na, na łyżwach.
Śliga to, no dobra, chyba będzie dobrze.
Dobra, szukamy. jedenaście nie ma, pięć.
Nie, no bardziej szukaj tych tutaj, bo, bo ty byś odsłonił.
No te tu mu.
No albo te tu.
Albo te tu, aha, ty tak robiłeś.
Mhm.
dwadzieścia osiem nie ma, czternaście nie ma, dwa nie ma, trzydzieści osiem nie mam i trzydzieści sześć nie mam.
Co dalej?
szesnaście jest.
No to papryka.
<laughs> Jak to piszczy? <laughs> Jakby coś starego. <laughs> Myszy. siedemnaście nie mamy, osiemnaście nie mam, siedem nie mam i dycha nie mam. No to mam tylko jedną, a za to nie płacę.
A może coś się jeszcze znajdzie.
dwadzieścia cztery nie ma, to obok było osiem nie, dziewiętnaście nie, dwadzieścia siedem nie ma i trzydzieści siedem nie ma. I ostatni dwanaście, znowu obok trzydzieści cztery nie ma, dwadzieścia trzy też nie ma, sześć nie ma, trzydzieści nie ma. Czyli ja ma, mam tylko jedną papryczkę, także to jest pustakowo niestety.
Pusto.
No dobra, to losik.
Bierzemy się wobec tego za zdrapki.
Ale fajnie, że ci się udało. Gratuluję.
Dokładnie. Zobaczymy, co się kryje w ekstrapensji. Zdrapeczka jest z numerem czterdziestym piątym. I cóż, szukamy liczb trzydzieści, dziewiętnaście, osiemnaście i trzydzieści dwa. I tego byśmy tu oczekiwali.
No.
E, e, e.
<laughs>
Dobra, gdzie to się zaczyna?
A ja myślałam, że to było...
Tu. szesnaście, dwadzieścia osiem, no nie.
Ach!
trzynaście, trzydzieści pięć, jedyneczka, trzydzieści trzy, napis, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, o jest, coś będzie.
Jest!
I siedemnaście, a trzydzieści dwa klasyka, klasyka, jest piątalek, fajnie.
Uuu. Ale, ale dobrze, to już masz dwie wygrane. No, brawo Mario. Happy siedem siedem z numerkiem dwudziestym pierwszym.
No i szukamy. Tylko dobrze mam?
Dobrze. Mhm.
Aha, dobra, to wyżej nie muszę. Tutaj coś miało być, tak? Podkowa w ogóle.
Tak, ale to później. Za chwilę znaczy.
A my szukamy liczb takich. czterdzieści dziewięć, trzynaście, dwadzieścia siedem i czterdzieści trzy. Teraz jak tutaj było? Aha, wyżej.
O, chyba dobrze.
czterdzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście, czternaście, czterdzieści jeden, wszystko tak blisko.
Niżej trochę. Mhm.
siedemnaście, czterdzieści sześć, dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery i czterdzieści dziewięć.
Jest!
Jest!
Odczarowana pewnie będzie.
To wtedy co tutaj nie będzie?
Dobrze. Nie, może być. Dlaczego nie?
Podkowa. A tu co tu będzie? A, winogronka.
No nie.
No to mam no, na koniec sam. I mam też piątalka. Ale super. Nie wiem, gdzie te kontrolne tutaj były.
Oj, to ja też nie wiem, to nie szukaj nawet.
Nie, nie będę szukała, ale widzicie, kochani, po czterdzieści dziewięć mam piątaka. Dobrze. No to się cieszę, że też coś mam.
No dobra. To teraz rubiny, szafiry.
<laughs>
Zdrapeczka z numerem też dwudziestym pierwszym. Ja tu będę sobie szukał sztabek złota albo ewentualnie kuferka.
No właśnie, ja miałam też dwadzieścia jeden numer.
I cóż, liczby to czterdzieści sześć, czternaście, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dziewięć i jedenaście. A co tu się kryje? pięćdziesiąt pięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem, a czy obstrzelili to na razie, trzynaście, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści jeden, no na razie nie widać, siedemnaście, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia sześć, szesnaście i pięćdziesiąt dziewięć.
No. No.
I ostatni rządek nam został.
Jeszcze ostatnie.
dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, osiemnaście, czterdzieści siedem i ostatnia szansa to czterdzieści pięć. No i tutaj niestety pusto.
Dobrze. Ale coś mamy, także się nie ma co przejmować.
No nie jest tak, nie jest tak tragicznie.
<laughs> No, gorzej to wszystko puste. Dobra, bajeczna kasa to ja mam, kochani, z numerkiem trzecim. No to już wiemy, co szukamy. Szukamy worka oraz kuferka, który mnoży, kuferek mnoży. No i zobaczymy, jakie to będą liczby, nie?
Mhm. A może się trafią symbole.
A może i nie symbole. Zobaczymy. dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć, cztery i dwa. Dobra. O, chyba trafiłam.
O, blisko, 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 dobrze.
A mam siedemnaście, dwadzieścia siedem, ach, jak blisko.
No to standard u Lotto akurat.
siedem, no, trzydzieści cztery i dziesięć.
Nie, to czterdzieści.
Ej, czterdzieści, dobra, teraz wydrapałam. <laughs> Myślałam, że to jedynka, wiesz, a to mówię.
No, no. Jeszcze trochę brakowało w tym polu.
Mhm. trzydzieści siedem nie ma. trzydzieści pięć. trzy, te oboki, te dziewięć. dwadzieścia cztery, no jeszcze dwa rządki. dwadzieścia pięć, no zobacz, nie?
No to mogliby dać i dwadzieścia sześć przy okazji.
No, <laughs> piętnaście, pięć, też obok, jeden obok, <laughs> dwadzieścia jeden, kolejny obok, <laughs> osiemnaście, no, czternaście, trzydzieści trzy, trzydzieści osiem
Chyba wyczerpali zapas oboków. A nie, jednak jeszcze coś mieli w zanadrzu.
i dwadzieścia osiem. No niestety, pusto. O, nawet mamy kontrolne. Mamy G C. <laughs> Dobra, to mój tak.
Także te podyszkę, podyszkę się nie spisały,
Moja bajeczna kasa i moja, mój, mój losik się nie spisał.
ale za to po zwrociku dała ekstra pensja.
I moje happy siedem siedem, pięć złotych.
I jedna gorąca kasa również miała trzy papryczki, czyli piątalek do nas z niej wrócił.
No to mamy piętnaście złotych.
Mamy piętnaście z czterdziestu.
No to bogaci jesteśmy, chłopie. No co tam się przejmować? <laughs> Dobra, piętnaście złotych jest. Będziemy to próbować ładnie pomnożyć. Kochani, także my Wam życzymy wspaniałego, długiego tym razem weekendu. Aż do poniedziałku odpoczywamy, żeby pogoda sprzyjała, słoneczko świeciło i żebyście zdrowi byli.
Wysokich,
<laughs> Tak, i zapraszamy na nasze kolejne odcinki.
wysokich wygranych.
Buziaczki, pozdrawiamy serdecznie. Pa!
Pa, pa.